Aby coś powiedzieć z sensem o nauczaniu matematyki dzisiaj, trzeba trochę sięgnąć do przeszłości. Takim przełomowym momentem w dwudziestym wieku w nauczaniu matematyki, właściwie w myśleniu o nauczaniu matematyki, to był kongres nauczania matematyki w Merano. Tam główną osobą był Felix Klein i on wysuwał dwa postulaty, żeby odrzucić w wczesnym nauczaniu arytmetyki, czyli tej nauki o liczbach, tak zwane miana, żeby już nie dodawać, powiedzmy, metrów do metrów, centymetrów do centymetrów, powiedzmy centymetrów kwadratowych do centymetrów kwadratowych, jakichś kilogramów do kilogramów, nie mnożyć centymetry przez, powiedzmy, centymetry, z tego wychodzą centymetry kwadratowe. To wszystko było pełno, to było pełno tego w podręcznikach arytmetyki w dziewiętnastym wieku. On mówił, to jest niepotrzebne, my mnożymy liczby, dodajemy liczby i to jest modelowanie matematyczne, a potem dopiero interpretujemy wyniki, no, pozamamatematycznie, czyli problem jest pozamatematyczny, pozamatematyczny, tłumaczymy go na jakąś nawet prostą arytmetykę, tam już wykonujemy operacje czysto matematyczne, a na koniec interpretujemy wyniki. To się nazywało modelowanie matematyczne i to się bardzo rozwinęło w dwudziestym wieku. I to się udało. W latach dwudziestych właściwie z podręczników wczesnego nauczania arytmetyki zniknęły miana, albo prawie zniknęły. No i wobec tego było już bardzo y, łatwo, no, nie trzeba było uzasadniać, dlaczego można mnożyć centymetry przez centymetry i to ma sens, bo to są centymetry kwadratowe, a nie można mnożyć złotych przez złote, bo złote kwadratowe to nie wiadomo, co to jest. No dobrze, więc to takie wczesne wejście w myślenie, że trzeba matematycznie y, opracowywać pewne struktury, które się nadają do modelowania no, rzeczywistości pozamatematycznej, to się przyjęło w dwudziestym wieku. Ale drugi postulat Felixa Kleina, żeby myśleć funkcyjnie, się jakoś nie zrealizował. On mówił, że trzeba myśleć o operacjach arytmetycznych jednoargumentowo.
Funkcyjnie, bo jeżeli się myśli funkcyjnie, to znaczy ustali się powiedzmy pierwszy argument, a zmienia się drugi, to wtedy mamy funkcję, która jest różnowartościowa i ona jest odwracalna. Mamy również funkcję odwrotną. No a to jest już duża zmiana czysto matematyczna, która jednak bardzo ułatwia właśnie to modelowanie, o którym przed chwilą powiedziałem. Ta druga zmiana się niestety nie udała. To było za trudne. Ta druga zmiana dopiero stała się możliwa właściwie pod koniec dwudziestego wieku. Wtedy, kiedy do nauczania zaczęły wchodzić masowo tanie kalkulatory. Ja mówię masowo. W gruncie rzeczy było ich bardzo dużo w szkole, ale nie stosowano tych kalkulatorów tak, jak myślał o tym Felix Klein. Stosowano te kalkulatory do wykonywania tych zwykłych rachunków, które by się robiło ręcznie na papierze, do takiego szybszego, powiedzmy, pomnożenia. No ale cóż z tego, kiedy ja mogę sobie na, powiedzmy, papierze pomnożyć albo podzielić szybko, albo trochę wolniej, ale jednak mogę. No, zyskuję trochę czasu, ale co mam z tego, co mam w zamian? Otóż okazało się, że w zamian jest bardzo dużo, bo zmienia się myślenie. Nie myślimy już o bezbłędnym wykonaniu działań i myślimy o tym, co te działania mają znaczyć, do czego one są potrzebne, a to jest duża różnica.